Nowego użytku i inwestowały w recykling i materiały pochodzące z recyklingu.
Najnowsze badania pokazują, że plastik w oceanach wpływa bardziej na nasze środowisko, niż do tej pory sądziliśmy. Okazało się, że 10% tlenu, którym oddychamy, pochodzi od jednego rodzaju bakterii zamieszkującej morza i oceany, a tworzywa sztuczne upośledzają rozwój tych bakterii i ich zdolność do fotosyntezy.
Tutaj w Barcelonie bardzo dużo ludzi przychodzi na plażę, aby odpocząć, ale mało kto dba o to, by zrecyklingować plastik. Dopiero gdy zaczęliśmy w domu recyklingować śmieci, okazało się, jak dużo plastiku na co dzień zużywamy.
Z ostatnich badań organizacji charytatywnej Tearfund wynika, że rocznie od 400 tysięcy do 1 miliona osób umiera w wyniku złej gospodarki odpadami. Jednym z najbardziej zanieczyszczonych krajów na świecie jest Wietnam, który wręcz tonie w oceanie śmieci. Tak wyglądają pobocze dróg w Ho Chi Minh.
Używanie toreb plastikowych w Wietnamie jest bardzo popularne, bo ludzie w ogóle nie dbają tu o środowisko. Aby zmienić takie podejście, co chwila organizujemy różne akcje, w czasie których prowadzimy edukację ekologiczną. Uczymy też tego w szkołach.
Jak wskazują ekolodzy, odpady z tworzyw sztucznych blokują drogi wodne i powodują powodzie, które z kolei wpływają na rozprzestrzenianie się chorób. Śmieci stanowią też pożywkę dla komarów, much i szczurów, które rozprzestrzeniają takie choroby jak chociażby malaria. Joanna Łada, TVP Info.